Serial trzech telefonów. Otóż dzwoniłem w zupełnie innej sprawie, a posłuchajcie, co wynikło z tego jednego telefonu.
Halo?
Tak.
Wypożyczalnia?
E, nie, nie. To jest war warsztat, zakład. Firma Moch.
Aha, a nie ma już wypożyczalni.
Pożyczalnia to jest, ale w pawilonie ten w Otwocku.
To o co chodzi?
Słucham?
To o co chodzi? Tym wszystkim.
E, jak o co chodzi?
No, no o co chodzi?
Znaczy ja, ja to, no nie wiem, pan do mnie dzwoni, o co chodzi?
No, no bo y, numer jest, że wypożyczalnia, no.
E, numer tutaj?
No.
Tu jest zakład, siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć pan wykręcił.
No ale to jest podane pod, proszę pana, y, w książce telefonicznej wypożyczalnia.
Kaset wideo?
No.
To niemożliwe. Albo ktoś pomylił, podając ten numer, bo faktycznie tu obok ma pan ten wypożyczalnię kaset, ale on jest pięćdziesiąt cztery trzydzieści dwa. Do niego do domu jest numer.
Kto? Ale kto?
Jacek...
Który?
No który? No <laughs> tak się nazywa, ja, jak panu wytłumaczę.
Ale ten wyższy?
No oni są, no ten, znaczy z tych Szczepaników jest Zbyszek i Jacek, tak? Zna pan ich?
No, no, no.
No to ten wyższy chyba trochę.
No właśnie, to ten wyższy.
No.
A od kiedy?
No, no od dawna ma tą wypożyczalnię.
No właśnie. I jak właściwie?
No pan do niego do, zadzwoni pan na pięćdziesiąt cztery trzydzieści dwa, no to panu wytłumaczą jak to.
Aha, a pan co?
No ja tutaj jest, ja pracuję przy maszynach, rozumie pan, tu warsztat jest inny. Zakład, wtryskarki.
Od, od kiedy?
Ja pracuję?
No?
A co to pana obchodzi? Od kiedy? No co, jakiś wywiad? No co pana? Książkę pisze?
Nie, nie, mi chodzi nie pan od kiedy, tylko zakład od kiedy, a nie, nie wypożyczalnia. O to mi chodzi, nie?
A zakład to pan zadzwoni do szefa i panu wszystko wytłumaczy.
Aha, aha.
No tak, kim pan jest w ogóle, że pan pyta o to?
Wujem Zbyszka.
Wujkiem Zbyszka?
No. I właśnie o to chodzi, że e, mówił mi, że w książce jak znajdę ten numer, to jest ten numer, no.
No, chyba że pan jest wujkiem, no to ale pan pyta, jakby pan, pan nie wiem, jakiś, kurde, <laughs> jakiś tajniak czy nie wiem kto. A skąd, a ile pan pracuje, a ten... No nie wiem, no to ja mówię pan, pan dodzwonił się do warsztatu. Oni mają inne numery.
Ale którego?
Ale warsztatu Artura Mocha. On ma tutaj u nich na podwórku zakład. Ja u nich w zakładzie pracuję. A oni, jeśli pan chce, to po, poproszę pana tego, Mietka, ojca Jacka. On tu na podwórku chodzi.
O, pan go zawoła, dobra?
No dobrze.
No tak, pan, z którym rozmawiałem, poszedł zawołać Mietka. Poczekajmy zatem na Mietka i zobaczmy, co dalej z tego wyniknie.
Tomasz Łysiak.
Po chwili oczekiwania do telefonu podszedł pan Mietek, z którym postanowiłem prowadzić dalej rozmowę, wykorzystując informacje, które sprytnie uzyskałem od mojego przedmówcy.
Witam panie Mieciu.
No witam, ale nie poznaję po głosie.
Marek Wolaj z tej strony. Marek Wolaj, wuj Zbyszka z pierwszego małżeństwa. Z Płocka dzwonię.
Płocka, ale naprawdę to mnie nic nie mówi, może to są...
Dzi- dzisiaj przyjeżdżamy dwudziesta druga czterdzieści dwa na Centralnym.
Ale ja nie wiem, o co chodzi.
Czy albo Zbyszek, albo Jacek mógłby po nas podjechać? Bo nie wiem, czy my trafimy do was.
A kto to w ogóle jest?
Marek Wolaj.
Marek Wolaj.
No.
No ale mnie to nic, to mnie nic nie mówi.
No jak to? Ja jestem y, kuzynem y, tej ciotki z Gdańska.
Ale to o, o, to o główku wchodzi może, tak?
No, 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 no.
O głów... Dopiero Basia co była.
No. I, I Basia wspominała, żebym się odezwał raczej przed przyjazdem, żebyście byli przygotowani. A dostałem w ogóle ten numer, bo tam na wypożyczalnię chciałem zadzwonić. A dostałem ten i się zdziwiłem, że tu warsztat.
No warsztat jest. Ale, a myśmy się kiedyś widzieli?
Oczywiście. Na chrzcinach. Ale to było z dziesięć lat temu.
U Zbyszka?
No.
No Zbyszka na...
No. Kuzynem jestem.
A to, to, to tego, to może, a to może Iwona jest w domu, to trzeba było do Iwony przedzwonić.
Do Iwony.
Tak.
Ale ja tam nie mam numeru, bo ja tylko mam ten, no.
A to ja podam.
I to z Iwoną już uzgadniać, tak?
Tak. Bo ja no naprawdę, mimo najszczerszych chęci to, ale coś takie, tak, tak mi się tego, no lepiej by było to...
No ja jestem ten taki z wyglądu, to jestem ten taki grubawy bardziej, niski, z wąsem.
Dobrze, ja podam numer i proszę zadzwonić, ona jest w domu teraz i ja ją jeszcze uprzedzę.
No. No, no, no.
Eee, to będzie numer siedem siedem dziewięć siedem siedem dziewięć siedem siedem dziewięć.
Ta. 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 No bo my z dzieciakami przyjeżdżamy dzisiaj dwudziesta druga czterdzieści osiem na Centralnym.
No właśnie, bo no, no ja naprawdę coś się tak to tutaj Nic, nic mi do głowy nie przychodzi. Bo to...
No bo rzadko się kontaktujemy, ja wiem, no. To nasza wina trochę. Bo to żeście też wysyłali przez pewien czas te kartki na święta i coś, a my nic.
Ale, ale, a, a,
No ale
ale w ogóle to skąd wy przyjeżdżacie?
w tej chwili z Płocka,
Tak. I tam mieszkacie?
no,
Dobrze, to może się... A i dłużej tu zostaniecie?
a no tak myśleliśmy, żeby na tydzień, a potem w Bieszczady.
No dobrze, to może się tu spotkamy i jakoś więcej porozmawiamy, ale naprawdę, no prosiłbym to pod ten numer.
Dobra, zaraz ja przekręcę do Iwony, to ona może bardziej będzie pamiętała.
No na pewno, no, no.
No, no.
A jeszcze raz nazwisko?
Marek Wolaj, no.
Dobrze. Pro...
Mieciu, nie, pa- nie pamiętasz mnie naprawdę?
No nie, no jak, jak to ja bym... No nie, nie, nie i nazwisko to też no naprawdę nie jestem taki jeszcze skleretyk całkiem, ale...
A na weselu Basi pamiętasz?
Basi?
No.
E, e, ale Zbyszka weselu, tak?
No. Przecież razem wódkę żeśmy pili.
No, <laughs> no na pewno tak, no ale no, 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 no nie wiem, no. no.
Dobra, dobra, zadzwonię do Iwony, no.
Dobra, tak, dobrze, proszę, proszę.
Dobra, no to na razie.
Tak, teraz nie pozostało mi już nic innego, jak zadzwonić do Iwony i kontynuować sprawę. Zaciekawiło mnie to bowiem, czy uda mi się tak naprawdę wcisnąć do tej rodziny na cały tydzień.